Siemanko, z tej strony Virusek, witam was w kolejnej nowej serii na moim kanale. Jest to seria unboxing, czyli jak nazwa wskazuje, mm, będą tutaj unboxingi. I to nie tylko paczek z Chin, ale też z Allegro, jakichś tam przedmiotów ze sklepu, o, oczywiście, co tylko się da rozpakować. Nie mam na myśli makaronu czy czegoś, ale wiecie, jakieś tam takie rzeczy, elektronika i tak dalej. Mm, te filmy będę wrzucać, jak yy, nie będę mieć materiału na przykład z gier albo z, z innych serii, to wtedy będę wrzucać te, firm, te filmy na YouTube'a, mm, wiecie o co chodzi, żeby, żeby nie było tak, że nic nie wrzucam. Więc to by chyba będzie w tym wstępie, wstępie na tyle. Teraz zapraszam na unboxing, mm, więc za chwilę się widzimy.
Więc dobra, już witam Was po, po wstępie. Yy, przejdziemy do, do otwarcia paczki. Mm, sorry za moje kolana i za moje ręce. No, nie schowam tego, bo, bo mam kamerkę, nagrywam kamerką sportową, no i, no i ma taki obiektyw, że tak łapie dużo obrazu, nie? Więc sorry za to. Ale dobra, bez zbędnego gadania przejdźmy do openingu. Znaczy unboxingu to nie C S, zapomniałem, sorry. Mm, z tego co wiem, to co ma mi przyjść, to ma być część motocyklowa, tak. Dokładnie. Więc sprawdźmy, co wysłał nam sprzedawca. No i dobra, to się zgadza, jest to nasza część motocyklowa. Tutaj mamy mm, przełączniki. O to mi właśnie chodziło, tak wygląda ta część. No to więc dobra. Jedna rzecz już, jedną rzecz już wiemy, to nam przyszła. Bo nie wiem, czy tam coś jeszcze jest w środku, czy nie ma. To się okaże. Ale dobra, sprawdźmy, czy coś jeszcze nam ten pan wysłał. No wysłał, jest to jakieś... Mm, tak szczerze powiem, że nie wiem, co to jest. To jest chyba w ogóle yy, yy, nie od tej strony, a nie od tej. To nie wiem, co to jest. Jakaś część.
No będę musiał się dowiedzieć, co to jest, bo tu już widzicie, w paczce nic nie ma. Dobra, to, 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 na bok idzie. Tylko nie wiem, do czego to jest, ale to nieważne. Dowiem się w swoim czasie. A to już będzie na tyle, więc dzięki za oglądnięcie tego pierwszego unboxingu. Jak będzie coś do odpakowywania, to od razu nagram to i wstawię na YouTube'a, żeby, żebyście mieli co oglądać, bo ostatnio nic nie wrzucam. No to więc będzie to tyle. To cześć.